Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki śpią w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Spod trawy najmniejsze podszepną mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Spod trawy najmniejsze podszepną mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Spod trawy najmniejsze podszepną mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Spod trawy najmniejsze podszepną mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna.